Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko, kolejny odcinek z CaseDropa, kolejne wydawanie pieniążków i kolejne grube siano na moim koncie. Dzisiaj mamy aż pięć tysięcy złotych do wydania, ponad, gdzie wydamy na jedną z bardzo e, ciężkich skrzynek, można tak by powiedzieć, bo dzisiaj otwieramy, jak widzicie po miniaturce, skrzynię polarną. Ta skrzynia polarna potrafi dać, ale no, no, ona też potrafi zabrać. Wiecie dobrze, jak to wygląda na live'ach. Często ją otwieramy, często na live'ach są openingi, więc serdecznie mordecznie zapraszam. A jeśli wam się podobają takie odcinki, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu. Wbijajcie na poprzednie odcineczki i przyszłe. Tak samo giveaway na tą A W P tutaj kabilary w StatTraczku wlatuje. E, w poniedziałek brak odcinka. E, z tego względu, no, że byłem chory przez weekend, no i tak wyszło po prostu, więc sorki mordeczki. A, oczywiście dzienny bonus co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie odebrać, zgarnąć jakieś sianko lub jakiegoś skina. Zazwyczaj sianko, ale skin też się trafia, bo, bo się trafia, wiem. Sprawdzone info, tak samo na live'iku było widać osiem groszy, więc wy jesteście zarobieni. I tak samo kody zniżkowe też za darmo co dwadzieścia cztery godziny. Wbijajcie też na giveawaye, które są na stronie sześć godziny, dzienny, tygodniowy i miesięczny. Redline pięćdziesiąt. No dobra. Pójdziemy na Redline pięćdziesiąt. Giveaway, jak widzicie tutaj, na tym, o, Night Tiger, tutaj emeczka jakaś, S S G i karambicik jest. E, dawaj Redline na pięćdziesiąt, skoro mamy pięć procent zniżki, zobaczymy. Nie włączyłem dźwięku oczywiście. Wbijajcie na moje social media, bo się święta zbliżają, a będą mega giveawaye, mega giveawaye, mega konkursy. E, w najbliższym czasie, prawdopodobnie już w tym tygodniu, będzie konkurs kolejny na kos na moim kanale, z, który organizujemy z chłopakami znowu. Więc mordeczki, śledźcie uważnie, śledźcie uważnie. A więc tak, my zaczynamy, no. <laughs> Coś mi się wydaje, że to źle wyjdzie, że to bardzo źle wyjdzie. I teraz tylko po trzysta. Dobra, po, na razie po dwie pootwieramy, i, ale no wydaje mi się, że to będzie źle. Będzie bardzo źle. Cel? Oczywiście, że meduska. Zostawiamy, mamy pięć, pięć osiemset. Dobra, pięć niech będzie. No oczywiście, że cel moja meduza. <laughs> Do zdobycia. Ale czy nam się uda zdobyć meduzę, nie mam pojęcia. Wątpię. Na razie no słabo rzuca. Ciężko jest zdobyć cokolwiek, tu bardzo ciężko. No digielek, okej. Pieniążki obywają. <laughs> O nie, front misty. Ajajaj, ajaj, wiecie co, po jednej może. Albo walniemy od razu raz pięć, co wy na to, i później po jednej. No fajnie będzie wyglądało. Okej, kałach inny całkiem niż wszystko, ale to nie jest to. O jedno dalej, o jedno dalej. O jedno dalej. siedem stów wszystko. Od razu. pięć. Zobaczymy, co na pięć trafimy. Czy by jakaś kosa siadła? Właśnie, jest kosa. Jest digiel w słabym stanie i trzy A W P. osiem stów w faktoryniu. Okej, dopplerek. Siadł. Fajnie. Pierwsza kosa. Pierwsza kosa. No i jedziemy po, pojedynczo. Pojedynczo. Bo pewnie na upgrader też pójdziemy, ale taki upgrader szyb, szyb, szybciutki zazwyczaj, zazwyczaj znaczy się zrobimy.
No bo mówię, ta skrzynka jest ciężką skrzyneczką, no ale też potrafi dać. Ale też potrafi zabrać, jak to mówiłem wcześniej. I no celujemy w tą awupkę. No w sumie za tą kosę też tego składaka też bym się nie obraził. Składaka. No niech będzie, że to tak nazwiemy. pięć siedem dawno ci nie było. Właściwie trafiliśmy. Nie pokazałem też skinów do końca, ale tego Dopplerka, no kurde, no. Mam nadzieję, że trafimy chociaż tego, czy nawet Poseidona, no żeby sianko nam się zwróciło. Ale na pewno będzie ciężko, na pewno będzie ciężko, już mamy... Połowa jest za nami, mordeczki, połowa jest za nami. A to cztery minuty odcinka, już połowa pieniuchów poszła, co to ma być? Coś mi się wydaje, że będzie mega flecy. <laughs> Ale nie no, próbujemy, próbujemy zdobyć tą meduzę. Jedna kosa. Ajajaj, jedna kosa tylko. Digiel w dobrym stanie, może też nam się zwróci. To chyba najdroższy digiel kosztuje coś ponad niecałe czterysta złotych, więc no ten dobrze nam siadł akurat. Ojoj, dwa tysiące. Mega, mega, mega się jaram w sumie. Mega się jaram i mega się boję trochę, że stracimy to wszystko. No, nie, nie sprzedajemy. O, kolejna skrzyneczka. <clears throat> Front Misty. dziewięćdziesiąt dwa złote. Znowu Front Misty. Ajajaj, no kurde, daj jeszcze jedną kosę. No tutaj siadł ładnie, ale daj jeszcze jedną koskę, proszę. No, taki Posejdonik. Kurde, tyle pieniążków i nic nie poleci konkretnego, będę zły. Mega zły. pięć siedem, odświeżmy może stronkę, co? Ajajaj, F pięć, F pięć. Boom. Ale tu poleciało czerwono i akurat to trafiliśmy, no kurde. Mogła być zawsze kosa. Zobaczymy, jak to się potoczy jeszcze, zobaczymy, co będzie wokół. A cześć, cześć. Odrobinę wcześniej jakby się zatrzymała, no. Jestem ciekaw, czy ktoś trafi tutaj meduskę. O, telefon dzwoni. O, już jestem, sorki. Telefon mnie dzwonił. Szybko, zerujmy się, zerujmy się.
Dwie leciały, no dwie leciały, no. Już sześć stówek, ej, już pięć tysięcy o tak poszło, no. A nic konkretnego, nie tra-, znaczy, no konkretnego, no tego, co bym chciał, nie trafiliśmy. Jeszcze raz. Znowu digielek, kurde, no. Jeszcze raz. five seven, ajajaj, ajajaj. Gdzie jest ta meduza? Gdzie ten Poseidon? Starczy, nie starczy mordeczki, więc sprawdzamy. Uff, zaznacz całą stronę, zaznaczyłem Marble Feda. trzy trzysta z pięciu, to nieźle. To nieźle. Ogólnie tak, sprzedajemy wszystko do stówy na razie. Otworzymy, czekaj, odznacz, sprzedajemy wszystko do stówy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ile jeszcze nam pieniążków zostanie. Resztę na razie zostawimy. Jedna tylko kosa, to nieźle. <clears throat> Wszystko do stówki. Ole, sprzedaj. tysiąc złotych, no dobra. Jeszcze za ten tysiąc złotych będziemy mogli otworzyć cokolwiek. To dawaj jeszcze tak. Polecimy może z grubej rury. Bum. Ajajaj, tysiąc pięćset złotych. Mo mordeczki, bardzo słabo, bardzo słabo. Tak myślałem, że ta skrzynka będzie ciężką skrzyneczką. Od razu pięć, lecimy siedem stówek. Digiel. Kurde. Tylko <laughs> Deagle mi się zwrócił. Dobra, sprzedajemy. Sprzedajemy to jeszcze raz. E, jeszcze raz otworzymy, powinno starczyć za siedem stów. Co, co, co wypadnie, lecimy na upgrade, upgrader po prostu. Z tych gorszych, nie? Dwie M-ki, kurde, Deagle, no nie, no. No dobra, tu nam się zwróciło troszkę. Odrobinę. O kurde, mogę sprzedać to jeszcze ostatni, ostatni otw- otwarcie będzie. Te dwie M-ki sprzedajemy. Ostatnie otwarcie mordeczki i sprawdzamy, co tu wyjdzie. Walniemy coś jeszcze na upgrade, może jakieś te M-ki jakieś na jakąś kostkę. Postaramy się. I na koniec Deagle. Tylko że w złym stanie mi się wydaje. No, dobra. Oczywiście upgrader mordeczki. Patrzmy, co my tu mamy. O kurde, o kurde. Słaby temat. Dobra. Mamy trochę tych digielków. Próbujemy, ile tu mamy? osiemset złotych razy półtorej. Ile tego Marble Fade'a? Mamy go w sumie. Dawaj tego talona, nie wiem tego. O. I zostajemy na to i to będzie ko- <laughs> prawdopodobnie koniec. Sprawdzamy o dwie stówy i siedzi, mamy go pięknie. Pięknie, mamy zawsze trzy stówy więcej mordeczki. To tylko ten jeden upgrade, bo naprawdę e, ciężko to wygląda. trzy dwieście jesteśmy w plecy, półtora kafla, ponad tysiąc siedemset złotych.
Więc ciężko, ale wiedziałem, że ta skrzyneczka jest bardzo ciężka, więc mordeczki, dziękuję za oglądanie, wbijacie na poprzednie odcineczki, na jutrzejszy odcineczek. Zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu, no i wbijajcie na moje social media, będą giveaway, święta się zbliżają. Serwer Minecraft będzie na moim kanale też się zbliżał, więc i, i giveaway na kosę w sumie też w najbliższym czasie. Dzięki, na razie chyba. Cześć, cześć.